Pałacyk. Wspaniałe miejsce. Podczas remontu zaszła konieczność likwidacji fontanny, która tutaj przez kilka lat stała, ale dzięki temu zyskaliśmy parkiet. Parkiet i miejsce, w którym będziemy mogli się spotykać, bawić, tańczyć. A propos zabawy i tańca, to poproszę panią Olgę o opowiedzenie kilka słów o dzisiejszym zespole, który umili nam tę chwilę. Pani...
Do tańca grały kapele, a bileter sprzedawał kupony już na następne fokstroty i tanga. Wiecie, no było gwarnie, tanecznie, przejmująco i nogi same drwały się do tańca, aż ciężko było ustać w miejscu. Kiedy poczujecie Państwo ten klimat miejskich tańców, dowiecie się, jak randkowano na początku dwudziestego wieku. To właśnie wtedy myślę, że podczas takich potańcówek nasi dziadkowie zabiegali o względy naszych babci. Ja mogę um, od serca powiedzieć,
Usta. I zamiast płakać, to się śmiej. Te tanga miały w sobie nadzwyczajną moc i królowały na parkiecie aż do rana. Parkiet się kręcił, że tylko kogoś wziąć i giąć, a w usta sączyć pocałunki i szampana. W rękach majora mdleje pani Gucmanowa, Mazura Szura podporucznik młody. A pannę Manię porucznik wziął pod ramię, dopiero potem refrenista śpiewa tak. Jest jedna jedyna, którą kocham najwięcej. Dla niej wszystko poświęcę, wszystkie noce i dni. O całym świecie zapominam, gdy patrzy na mnie ma dziewczyna. Tam Antek Szymi na harmonię klawo gra. Potem polkę znów przysiadę na dwa pa. Gdy ktoś przeszkadza mu, to on go wślepialo i zaraz potem gra sztajera od no. Serwus tu, serwus tam, serwus bractwo wam. Z woli dziś wracam sam i powiedzieć wam, jak tam u nas klawo jest, kiedy się granda bez na drewniane sale zbierze w nocny czas. Tam Antek Szymi na harmonii klawo gra. Potem polkę znów przysiadem na dwa pa. Gdy ktoś przeszkadza mu, to on go wślepiał i zaraz potem gra sztajera od no.
A Antek przy mi na harmonii krawo grał, potem polkę znów przysiadł na dwa pa. Gdy ktoś przeszkadzał, to on go w ślepia i zaraz potem gra Sztajera. Od nowa były warte mej pamięci twe są, moje serce uparte. A kto znał je jak ty, gdy rzuci mnie w tę noc kochanka, nie będę płakał, nie będę płakał. Zapomnę żal i ból do ranka, nie będę płakał, niech smutek pa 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 ra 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 ta ta pa ra ra pa pa ra pa pa ra ra pa ra pa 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 ra pa pa. Do panny była niewinna, jak wonna lilia, na imię miała panna Cecylia. Tak z nią flirtował, aż przebrał miarę, skradł jej całusa, ona mu zegarek. Tak z nią flirtował, aż przebrał miarę, skradł jej całusa, ona mu zegarek. O tobie marzę wśród bezsennych nocy, Hanko. Ja bez ciebie nie potrafię żyć i wciąż bym się wpatrywał w twoje oczy. I przy twym boku ja tylko chciałbym być. Dla ciebie pragnę żyć, dla ciebie też kraść, dla ciebie walczyć z całym światem. Dla ciebie, gdy czas przyjdzie, zgodzę się paść i schylę kark przed katem.
La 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 la. La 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 la.